O kurwa. Dawaj Progetto, bo aż mnie inter... bo on ma chyba tą niewidzialność, co nie?
Tak.
O Boże! Ramowanie, kurde, we dwójkę. Eee... Eee... Wow! <laughs>
Weszło, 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 bijemy go ja. To ty, teraz tego typa. Ty, tego H T K zostaw. Teraz tego typa tylko od razu. Typa.
Jaki wylew!
Szysz!
Wow! Od fałki zablokowałem, you see this?
Teraz będzie jakieś takie przeładowanie weszło.
Boink! O, piorun łańcuchowy. Uderzenie wilka.
Nice.
Dobra, mordo. Ja już tam jadę, ja już tam speedrunuję. Ale jaki wylew tam był. A.
Pikarsik, tak.
Tut, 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 tururut, tururut.
Kritiko weszło mu w niego.
Dobra. <laughs> O kurwa. Lodówa.
Lo, lodowa ma ostatni strzał jak coś. Ładuje się już, ładuje się. I siedem jest załadowany, uważaj od razu. Jeszcze ma pół, jeszcze ma pół przeładowania lodowa.
Ała. O kurde, ja tu driftem. Tu driftem ja jeżdżę.
Też. Ładnie. Lodowa jest załadowana. Więc uważaj.
A bo to masz szósty zmysł. A, zablokowałem! Aha, aha! O, nie trafiłem, nice. Znowu nie trafiłem, nice. Dobra, niewidka, kurwa, Allah Akbar. Wow, driftunio! Boing! Driftunio, kutasie, boing! Bo... Aha, kryt. O kurwa, zablokowałem. Help, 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 help.
O kurwa. <laughs> No nie powiem ci teraz, czy już załadowane, czy nie. Już się wyjebałem. Popsułem czołówkę.
Driftunio! Żyje kutasie, see easy. Boink!
Nie.
Boink! Dobra, nara.
Ja pierdolę, już, gdyby już jeszcze trafi, to byłby koks. Ja pierdolę, jak kurwa kołuje obok niego.
Nie no, jak jest A F K, to skorzystam z tego. Doładuję się. O kurde, fałka po mnie jedzie, to ja się trochę schowam.
Będzie że ktoś się może zrespić tutaj, więc nie, więc no.
Czekaj, bo fałka po mnie jedzie.
Nie, nie powiem.
O kurwa! O!
Boink!
W C na plecach, W C na plecach.
Kurwa.
Udaję.
Bajo! Ostatni strzał. Nie no, kurwa, serio. Oj! Dawaj potężną rosyjska, rosyjską artylerię.
Oko zrobiłem na nim sto procent w końcu.
O, F V K!
O, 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 o! That's a lot of damage.
<laughs> Grillu, come here!
<laughs>
Ja już hej, hajk! Jedzie tu, jedzie tu. Teraz ty chyba na znaczenie.
Yy, teraz ja, no. Teraz ja.
Jakie to było chamskie!
Siema.
Siema, kurwa, jeb, jeb!
La.
O! Ej, druga Godzilla!
Grill, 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 grill. Uwaga, raz, dwa. A, zjechał śmieć już. Kurwa, trzeba patrzeć. Jedzie, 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 widzisz go? Bum!
Wow! Jakby coś lodowa, lodowa jest po lewej, lodowa jest... Ej, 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 Godzilla.
Godzilla. Dostał.
Zaznaczenie, zaznaczenie.
siedem, trzy, dwa, jeden.
Boink!
Bomba.
<laughs>
Ja pierdolę, za skurwysyny.
Nie!
Ale za zjebane psy, ja pierdolę.
<laughs>
Grill, grille.
Czekaj, grill. Come here, grillu. Boink!
Czekaj, czekaj, czy, mogę ci go zaznaczyć.
O Boże!
Czekaj, jeszcze nie. Teraz już tak.
O! O! E pięć.
Fałka.
E pięć.
Fałka. E pięćdziesiąt. Sorry. Markuj go.
Już.
Ładnie.
O, zablokowałem K W. Boink!
Napierdalaj szmatę.
Dobra, ja, ja przyjmę, ja przyjmę. O, pokrzam.
Mam infernalkę. Patrz to. Kurwa.
Boink!
Dwa.
O! Jaki big brain.
Żyje. Nie koks. Teraz musimy teraz, teraz tylko przejść jakby.
Wow! Podpal za tysiąc sześćset, widziałeś to?
Tak.
Ja pizgam.
T pięćdziesiąt, T pięćdziesiąt mogę już zbić chyba na, hi, na hita bez marka. Biorę, biję go.
<laughs>
Chłopco kurwa do śpiulkolotu. Ale to jest, ten M L jest gdzieś już.
Zaznacz.
A ja jest. Nie mam, nie mam, nie mam marka, nie mam marka.
Ej, u... Ja mam, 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 mam. Nie, nie trafiłem!
Mam infernę, mam infernę, mam infernę. Zbiję go na hita, tylko muszę podjechać.
Nie, F. Serio, nie no, ja serio.
Udaję, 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 udaję.
A, driving bitch.
Ale mi <laughs> No. Jak to się nie znajdzie w filmie, to nie wiem, ile zrobiłem? siedem osiemset. A ty? dziewięć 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 siedem.
<laughs>
dziewięć, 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 siedem. Policja, halo.
<laughs>
Dogi. Gdzie są dogi?
Ej, ale zobaczysz to, zobaczysz ten spadek. E siedem pięć trzy czterysta. Widzisz to?
Ale jak dasz radę, to wstawi jeszcze ten dźwięk, nie? No to co? Ręka jak młotek, trzeba do kartę ogłuszyć, nie?
To no ręka jak młotek, no to co?
To ogłuszyć.
<laughs> Okej. Mississippi. A.
Czego mi się właśnie.
O kurwa, T V P.
Czekaj, dawaj.
Bojk!
Ładnie, do spania, do śmielkolota wysłany.
Nie, no kurwa, to jest najpiękniejsze trollowanie. Jedź.
Rakiet.
O! Leci! Nice.
Jest zaznaczony.
Widzę. O, Lewandowski. Hello. O, siedem heavy. Kurwa, opuszczenie działa mi nie pozwala. Bojk!
Nice.
O!
Działanie martwego nie zajebiście.
Sheridan? Bojk, kurna, za tysiąc siedemdziesiąt cztery.
F bardzo.
O, shit.
Mam nacięte pociski, więc jest lepsze, jest zajebiście.
A, teraz mnie już zabił.
Coś ty trafiłeś jedną, a ja nie trafiłem dwoma na przykład.
O, shit. O. Hello. Pozwoli, że cię zaznaczę, ok?
Dwa, dwa, sześć, osiem.
Boink!
O, czekaj, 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 tylko.
Skończ, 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 skończ. Ej, on jest chyba A F K. No i pokczam. Ja za cię jagódka. Czekaj, ty masz...
Sheridan Missis.
Czekaj, ja poczekam, poczekam, bo ja mam za...
Mam... Mam marka, mam marka, mam marka. Jadę już do ciebie.
Boink! O, jeszcze O B dostało.
Ale damage. I, te, i ten Missile został zdjęty w ogóle mu ten mark jakby.
Kurwa. No, weź, daj mu marka, daj mu marka.
Niewidzialność.
A, nie trafiłem.
Nie trafiłem! Oczywiście.
Nie no, serio! Ale chujstwo.
Jeszcze się wyrobię na strzała.
Dokończ, dokończ, dokończ. Aha. Dobra, O B, O B, O B.
Kurwa, nie trafiłem drugim pociskiem, a celowałem, cały czas stałem, widziałeś to?
Widziałem. Nie no, serio? Musiałeś mi się teraz zrespić?
<laughs>
Boink. Wow, jeszcze z trzysta dostał O B.
Lewandowskiego. tysiąc sto za jeden strzał, ale zajebiście.
Boink. Dobra, czekaj, cofamy się, cofamy się, cofamy się.
Ładniej.
O! Markuję.
Kurwa, Missila. Trafiłem Missila znowu. Trzy sekundy potrzebuję. Zjebać go. Pyk.
G G.
siedemdziesiąt.
O, i Lewandowski się zrespił. Aha, bo on dostał ode mnie tego.
Nie trafiłem mnie.
Dobra, udaję.
Zdjąłem ci go.
O, on ma podwójny strzał, więc to już w ogóle w nas nie trafi.
Tablet.
Boink. dwanaście tysięcy damage'a, rozumiesz to?
Bonk. A ile ja? Nie pokazało mi. Ojo.
Pięć. Może być.
pięć ka?
<laughs> Zajeb, no. Chłopcu zrobił dwanaście tysięcy uszkodzeń. Pany. Profesjonalny player World of Tanks Blitz. Ja mam w ogóle wolnego expa. Mam prawie dwa miliony wolnego expa, rozumiesz to? W sensie tego elitarnego. Przelałbym to wszystko, tylko muszę się zbić do ka z kasą do zera. Widzę go jak coś.
Czekaj, poczekaj, poczekaj. Kurwa, no rosyjskie jebane działo.
Weszło, weszło, weszło moje, weszło ode mnie. dwa osiemset.
E, mam spota, mam spota, mam spota. O, zablokowałem.
We mnie blind, we, we mnie blindnął, we mnie blinduje. Góra cztery zero zero pięć. Markuję.
No nie, akurat teraz musiałeś się zatrzymać. Gówniarz jebany. Już heka.
Też przez, też przez strzał zrobiłem.
Wiesz?
Chłop mnie kurwa obrócił, ktoś mnie jeszcze obrócił śmieć.
Czekaj.
Jakiś.
Boink! Z heka siadło.
Nie mam przestrzału. Cofał mi się już. Dostaję do piątki cały czas. Gdzie mnie piątka?
Boink! To ci tu masz trochę lepszy przestrzał, bo tu masz większy...
Nie mam przestrzału.
O, e!
M sześćdziesiąt, M sześćdziesiąt. Mam marka, mam marka jak coś.
Czekaj. On patrzy. E, leoparda wyspotował.
Mam marka.
Boink!
dwadzieścia sekundy.
Ku...
Jest. Jest, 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 pojawił się.
Boink!
Ładnie. Wkurwione te deki jadą.
<laughs> Weź się w niego wieb. Zacie... Nie, nie opłaca się teraz.
Próbuję właśnie, próbuję, on ucieka mi cały czas, śmieć.
O, jest.
Z, ale zużył mi marka śmieć, bo mi się cofał.
Ale ja mam. Kur... Dobra, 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 dobra. Kurwa, turbosprężarka, kurwa. Speedrun!
Blokuję, ja blokuję, blokuję jak coś, blokuję.
Jep.
Bra. Dobrze, jednego mniej.
O, esto.
Teraz się, teraz się wyglebimy prawdopodobnie, ale mam czterysta, więc na coś najlepszego.
Boink. Nie, dobra, ja oddaję ostatnie strzały. cztery tysiące, cztery tysiące siedemset. Czekaj, schowam się tutaj za E pięć, chociażby na chwilę. No i kurwa, teraz się...
Dwa, dwa, osiem.
Teraz się odsunął. Ja teraz co jedenaście sekund walę.
Myślisz, tego double shota? Tego double shota?
Ja nie mam double shota, ale też go miałem preferowanego.
Miałeś uderzenie wilka też, co nie?
No.
Nie wziąłem, nie wziąłem go. To, to będzie się szybko, to będzie się szybko wyjebać. Musimy mieć jakieś ulepszenia.
Chłopie, szybko wyjebać to ja będę, bo ja tu kurde przyspieszenie dwa mam. O, S. Porobiony. Śmieciu.
Widzisz to? Widzisz to?
Tak, widziałem.
Weź go skończ, please.
Widziałeś tego jumpa?
<laughs> Tak, wyjebałem się, ale zabiłeś go przynajmniej.
Sorry.
Spoko.
O kurwa.
Teraz tylko zaugraj, nie?
Bonk.
Nice.
Ja pierdolę, czemu ten O B tak oddaje na tym trybie?
Teraz oddał, teraz oddał.
Tymczasem Wargaming tu patrzy takie, what was that?
Bra.
Jesteś, jesteśmy, jesteśmy fucking monkey.
Chyba ty kurwa małpy. To jest ta, ta rozgrywka, ta godzina, która kurwa dostała dwie bomby, takie o.
Tak kurwa, mówi, dzień dobry, czy chce, chciałby pan Marka? Jeb, nie ma. O kurwa.
O kurwa, one, oni robią to samo co my.
Jestem naznaczony, jestem naznaczony jak coś. Patrato, patra, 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 pa. Siu. Ninja. Jestem jebany.
O kurwa, ale wjechali.
Jestem cieniem.
Ja, stary, ja już też.
Zwycięstwa.
Ja spierdalam.
Nikt się nie dowie, że ja tu byłem. Spierdalaj stąd lepiej.
Okej. O, T sześć dwa.
On nie wie, na co się pakuje.
Dobra, kurwa. O kurwa, naznaczony jestem. Ale zablokowałem.
Spierdalaj.
What the fuck? What was that?
Uhu. Od, od, odrodził się tylko trzysta, więc idiota.
Bąk. No, baczat, baczat pierwszy. Ej, idę się wjebać w Z.
Spoko. Ja też.
Allah, kurwa, Akbar.
A ty kurwo, ty się szybko obracasz! Bierz go! Fafik, bierz go, kurwa, dobrze.
<laughs> tysiąc trzysta.
Skończysz go, Fafik?
Ehm, będzie ciężko chyba. Nie, dobra.
Skończę go.
Czemu to kurwa tak szybkie jest?
No właśnie. A, kurwa, też mnie trafił.
Ej! Go focus more project.
I to jest Inferno!
Ej, go focus more projectos!
Ale...
Napisać mu OK, watch now.
Co?
OK, watch now. Bo W Z napisałem, żebyśmy się jeszcze bardziej fokusowali na niego, a ja mu teraz napisałem OK, watch now. Nie trafiłem! Ale się w niego wjebę, bo jestem chujem. Dobra, Allah, kurwa, Akbar. O kurwa. Się w niego wjebał. Kurwa, widzę, jak ty napierdalasz tą W Z.
Kari! <laughs>
<laughs>
Jeszcze go zabiłem.
G G.
Nacięte pociski i ostatnie tchnienie. Ale damage będzie teraz srogi. Ale damage. Gdzie ty tam kurwa jeździsz, małpo jebana?
Ja robię kurwa ala. <laughs>
I know I'm pro. So thanks for focusing me. Ok.
Pomóż, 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 pomóż.
Ego to. Jadę, jadę.
A nie, chociaż nie wiem, czy on przeładowuje. A!
Jeszcze raz.
Zdążyłem. A! I am still pro and better than you. It's only game. Boink! Nice! G G S S S S S S. No i nie ma W Z.
Ale klaśnięty.
Let's fucking go!
Jest cztery na kurwie ci. Boń!
Boń!
Tu mogę teraz się drzeć, boń?
Tak. Ale słyszysz w ogóle, co ci mówię?
E, nie.
Ajajaj.
Masz tu kurwa hamerka za, mo za mojego kurwa kolegę. Ty! I poleciał w dół.
Phantom jest nadprzyrodzona.
O, Phantom ci się na pewno tu przyda na ten moment. O! Zaznacz.
Mark.
Jej!
Nice.
Ja tu stoję, ja tu mam wyjebane. Ja tak jak mi się przyda jakaś moc. No nie ktoś... Nie, dobra, jedziemy, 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 jedziemy.
No teraz już będzie trzeba zjeżdżać, bo tutaj nic nie zrobię.
Widzisz to y, E pięćdziesiąt? Poink! tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem.
No, osiem i pół damage'a, to na siedem tysięcy.
A ja sześć tysięcy osiemset. Ale to była dobra runda.
O, no czy ty wygrane?
Nie patrzę, kurwa.
To...
S to co poszło się je. O! I z cztery.
Kopnij go tam w kolano.
Oj, zablokowałem.
Musiał być.
Nie ma. Chodź, Raidenku.
Chłop już jest zamknięty. Jak go kurwa zamknęliśmy w...
Godzilla nie dostała, no i ja pierdolę. Wkurwia mnie już ten Raiden. Masz tu kutasie Sheridan, kurwa, za dziewięćset siedemdziesiąt.
Nice.
Nie wiem, jak, jak mi stary nie przyjdzie mi nie nakurwi, że już gram, kurwa, piątą godzinę. Spoko. Oj, ta mapa! Dobra, lecimy.
No.
O kurwa, Godzilla.
Już nie jedź. Widzę go ci.
O kurwa, patrzy na mnie.
sto czterdzieści. Agadu.
Pazury, ja pierdolę, jak one są irytujące.
No.
Gówniakowi. Imieniem V K.
Spoko, ja się ładuję dopiero teraz.
Hello.
Okej. Wyjebałem się.
Widzę.
No ale mam ziarno przynajmniej.
Nie no, kurwa.
Nie ruszaj się!
A już tak czy siak jestem R I P. Podam naj, co najwyżej ostatni strzał.
Nie oddasz. Oddasz.
Kurwa, prędkość wieży robi brr. Jak skończymy ten, to będzie znowu na równo.
Mm. jedenaście. No i dostałem trzysta pięćdziesiąt ziarna.
No i żebyś nie marnował amunicji. A, dostałem od pięćdziesiątki, M pięćdziesiąt tu jest.
Ło, kurwa. O, dzięki, bro.
No.
Oj, oj!
Please, please don't do not taran me.
Ale się E pięćdziesiąt we mnie wjebała. O, jeszcze go, jeszcze Godzilla przed mordą.
Wszystko przed mordą. Dobra, garag.
Jak to już nie siądzie, to ja już kończę, bo już to jest, wiesz, powoli mam dosyć. Znaczy, dwie, trzy godziny w Blitzie jest okej, ale... Trochę takie...
Więcej już nie.
Ale co?
Więcej już nie.
No nie.
Gdzie jesteś, gdzie jedziemy?
Nie wiem, tak szczerze to ja proponuję jechać na prawo i... Aha. A, bo to jest ta strona. To nie, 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 wracaj, wracaj, wracaj. Pojedziemy na lewo. Staniemy tam, gdzie standard. Jak coś się wyjebie, to zaznaczenie i paszą won.
Do domku go wysyłamy.
Dokładnie, to się tylko lot. O kurwa, is.
No.
Ej, bo wszyscy tutaj mają yy, ten okres.
No wiem właśnie.
O kurwa.
Cisza.
Nie, jakby coś to tu jest wpierdol, więc albo się wywracasz, albo...
Grillu, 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 tu jest. O grillu, wszystko tu jest. Nie wiem,
Jakby coś to isy to tryhardy.
Domyśl.
O kurde, ej, myszka, bra. Myszka, gra. <laughs> Kurwa mi z klika zajebałem.
Myszka, klawiatura, co jeszcze?
Ej, no scroll działaj! Kurwa mać. Nienawidzę tej gry.
Ja też.
Kurwa, po dziurkę i w piździe. <laughs>
Kasie. Pizd. O Jezu, V cztery dwa zero dwa. Co ty kurwa robisz?
O, magazyn amunicji kryt.
Plastikowy.
O, podpaliłem gówniaka. Do tysiąc dwieście bez oznaczenia.
Nice.
Ale jakby coś, to ja już jestem R I P. Ja już jestem kurwa ostatecznie R I P.
Też.
Co najwyżej jeszcze jakiś strzał oddam.
We... Uwaga, oh my god.
<laughs>
Oh my... Double shot? Brać double shota? Wziąć na, wziąć na taki mega krótki dystans, czy nie?
Rób jak chcesz. Kurwa! I siedem nie mogę przebić.
Double shot? Co cztery sekundy. Po, po pięćset.
Hmm.
To może oddać.
Ciekawe.
Co cztery siedem double shot.
To mi zajebał. Nie no, ja to pier... No <laughs> jeszcze kurwa kutasie!
Nie no, kurwa. Zazna- zaznaczyłem go. O kurwa, chcę ci strzała oddać, śmieciu jebany, kurwa, mać. Masz tu. Allahu Akbar!
O, o.
O, z hajka mi zajebał? A nie, bo ostatnio tchnie... Nie. Nie, to pierdolę. Ja mam dosyć, ja mam dosyć, ja mam dosyć, ja mam dosyć. Ja mam kurwa dosyć.
Uh-huh. Yeah. Uh.